Witajcie, szczęść Boże! Dzisiejsze słowo może wydawać się bardzo takie smutne, przygnębiające. Dzisiaj faryzeusze i arcykapłani podejmują decyzję taką bardzo konkretną, że chcą pozbyć się Jezusa. Chcą, aby Jezus został zabity. Jezus jest tego świadomy, ale to, co jest ważne i to, co mnie bardzo zatrzymało w tym słowie, to to, że Jezus pozostaje w tym doświadczeniu ze swoimi uczniami. On ich nie zostawia. On przestaje nauczać publicznie, ale wciąż jest wierny swoim uczniom. Wciąż z nimi jest, do samego końca. To potem oni go zostawiają, ale on jest wierny. I chcę cię zaprosić do takiego zadania. Pomyśl, które wydarzenie w twoim życiu było dla ciebie takie bardzo trudne, że czułeś się, czułaś się bardzo taka samotna, niezrozumiana, że osoby, na które liczyłeś, nie rozumiały ciebie, nie wspierały, że mama, może na którą bardzo liczyłeś, nie rozumiała, o co ci w ogóle chodzi. Może jakiś przyjaciel, przyjaciółka, bądź brat lub siostra, może tata. I doświadczyłeś takiej samotności, ale w rzeczywistości Jezus był obok ciebie. I chcę cię zaprosić, abyś narysował bądź opisał to wydarzenie i spróbował zobaczyć, jak Jezus z tobą był. Bo On był. On jest zawsze wierny. On zawsze jest przy nas, przy tobie, przy mnie, przy twojej mamie, bracie, siostrze. Zawsze. Tylko my bardzo często tego nie widzimy. I zobacz, co On zrobił dla ciebie. Może ci podesłał w końcu jakąś osobę, która cię zrozumiała i pomogła ci z tego wyjść. Może podrzucił ci przez kogoś jakąś książkę, może jakiś filmik, albo nie wiem, co, coś, coś, cokolwiek, coś innego. Może poszedłeś grać sobie w piłkę i, i zrobiło ci się lepiej i pomyślałeś sobie, że w sumie to mogę z tego wyjść tak i tak, albo mogę sobie poradzić w inny sposób. To jest działanie, yy, przez, to jest właśnie pomoc Pana Jezusa. On działa przez naturę, On ci pomaga, On jest z tobą, On jest wierny. A czy wiesz dlaczego? Dlatego, że cię bardzo mocno kocha. Yy, I chcę cię zaprosić, abyś właśnie w ten wielki tydzień, który jest przed nami, wszedł z taką świadomością, że On ciągle jest przy tobie, że On bardzo mocno ciebie kocha i to właśnie dla ciebie oddaje życie, oddał życie z miłości do ciebie. Powodzenia.